Zabieram cię do Bydgoszczy.
Hej, w sumie to miejsce nie jest aż takie złe.
Zabieram cię do.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Karczoszek. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam zaprezentować modyfikację do Minecrafta znaną jako Midnight Mod. Mod ten dodaje krainę znajdującą się w województwie kujawsko-pomorskim, zamieszkaną przez niezliczone rzesze paskudnych abominacji, a nie, to Bydgoszcz. Mod ten dodaje do gry nowy, nieprzyjazny dla gracza wymiar wiecznej ciemności, zasiedlony przez paskudne bestie żądnej twojej krwi oraz wiele nowych broni, przedmiotów i nowych mechanik. Dobra, a teraz bez zbędnego przedłużania, zacznijmy naszą czarodziejską przygodę po krainach Bydgoszczy. Podczas gdy jestem ścigany przez krwiożercze potwory i z trudem walczę o swoje życie, chciałbym zagrać z wami w pewną grę. Niedawno na moim świecie prywatnym zrobiłem super wydajną farmę witherowych czaszek. Jestem tak pewny odnośnie jej wydajności, że postanowiłem rzucić wam wyzwanie. Ile łapek dobijecie w ciągu najbliższego tygodnia, tyle witherów zabiję w przyszłym odcinku. Szczegóły znajdziecie w przypiętym komentarzu. Naszym pierwszym przystankiem na ścieżce prezentacyjnej są biomy. Ta modyfikacja dodaje ich bardzo wiele, każdy piękniejszy od drugiego. Pierwszym biomem na naszej liście są Warped Fields, czyli spaczone pola. Spaczone pola w większości są terenami górzystymi, często spotykane tutaj są latające skały oraz głazy z Trenchstone'a, czyli w wolnym tłumaczeniu kamienia okopowego. Na powierzchni tego biomu możemy spotkać zbiorniki wodne.
Przejdźmy teraz do kolejnego biomu na liście, czyli do Deceitful Bog, podstępnych bagien. Bagno jest jedynym biomem, gdzie mogą rosnąć bagnogrzyby, czyli specyficzne pomarańczowe grzyby. Te tereny są zasiedlone przez Deceitful Snappery, w wolnym tłumaczeniu podstępne zębacze, które mogą stanowić dobrą, aczkolwiek ryzykowną przekąskę. Fantazmowa dolina jest często spotykana w okolicach biomów górzystych. Jest dosyć małym biomem, porośniętym sporą ilością świecącej roślinności. Fantazmowa przełęcz stanowi naturalną granicę między różnymi biomami, tak samo jak rzeki w Overworldzie. Obscured Peaks, czyli przyćmione szczyty, są ogromnymi górami, które w większości składają się z Nightstone'a, czyli nocnej skały, oraz kamienia okopowego. Od spaczonych pól przyćmione szczyty różnią się między innymi tym, że nie mają one latających skał.
Biom Night Plains, czyli Nocna Polana, jest jednym z najpowszechniejszych biomów w wymiarze Midnight. Znaleźć można na nim drzewa Shadowroot, czyli mrocznego korzenia, oraz martwe drzewa. Istnieje też wariant polany, w którym znajdują się kolce zrobione z kamienia okopowego. Vigilant Forest, czyli czujny las. Nie miałem pomysłu na inne tłumaczenie. Jest mrocznym, zamglonym miejscem, gdzie można znaleźć wiele rodzajów drzew, takich jak mroczny korzeń oraz ciemna wierzba. Znajduje się tu także całkiem bogata roślinność, taka jak krzaki niestabilnych owoców, liście wielinowe i suavis. Te lasy są zamieszkane przez zdolne do znikania skalki, ale o tym wszystkim opowiem później. Black Ridge, czyli Czarna Grań, jest wzgórzem zrobionym w całości z nocnej skały. Nie rosną tu żadne drzewa i ten biom nie jest szczególnie przyjazny dla podróżników takich jak ty, z powodu częstego spawnu hunterów, czyli łowców. Tak jak w przypadku Fantazmowej Doliny, Czarna Grań stanowi naturalną granicę między biomami. Fungi Forest, czyli las grzybowy, jest często spotykanym biomem pełnym świecących grzybów. Nie znajdują się tutaj żadne drzewa, ale za to występują tu grzyby Nightshroom, czyli ciemnogrzyba, Weirdshroom, czyli irytogrzyba oraz Deathshroom, grzyba koloru niebieskiego, którego tłumaczenia nie byłem w stanie wymyślić. Cały biom jest zdominowany przez grzyby oraz pojawiają się tu skalki.
Biom Crystal Spires, kryształowych kolców, jest stosunkowo małym biomem, w którym znajdują się świecące Bloom Crystal, czyli kwitnące kryształy. Okolica jest porośnięta kryształowymi kwiatami, a znajdujące się tu kryształowe motyle są ekskluzywne dla tego biomu. Grand Caverns, czyli rozległe jaskinie, których update przyszedł do nas wcześniej. W tych ogromnych jaskiniach możemy znaleźć wiele różnych rodzajów rud, dla przykładu archaiczne rudy, rudy mrocznych pereł, ebonitu czy tenebrum. Oprócz minerałów możemy też tu znaleźć krwiożercze skorpiony oraz tajemnicze nowy. Występują tu też jeziora miazmy, czyli midnightowego odpowiednika lawy. Fungal Cavern, czyli jaskinie grzybowe, są stosunkowo małym, łatwo zauważalnym w mrokach jaskiń biomem pokrytym Midnight Mycelium, czyli nocną grzybnią. W tym biomie rosną świecące grzyby. To już są wszystkie biomy znajdujące się w tym wymiarze. Na naszej następnej stacji zaprezentuję Wam przedmioty, które możemy zdobyć w tej modyfikacji. Jako pierwsze mamy surowce. Surowce te możemy wykopać pod ziemią, co jest dosyć oczywiste. Z rudy mrocznej perły możemy za to wydobyć geody. Nie, nie te geody. Te geody.
Jeżeli rzucimy taką geodą o twardą powierzchnię, uwolnimy znajdującą się w środku mroczną perłę. Jeżeli jednak rzucimy ją o miękką powierzchnię, dla przykładu o ziemię, nic się nie stanie. Perły takie mają wiele zastosowań, od przepalania w piecu do wytwarzania bomb zarodnikowych na generowaniu portali kończąc. Następne w kolejce są materiały. Nie są one zbyt ciekawe oraz warte komentarza, ale dzięki nim możemy wytworzyć przedmioty, do których zajrzymy za chwilę. Jedzenie. W tym wymiarze możemy zdobyć różnego rodzaju pożywienie, jak na przykład kawałki suawisa, podstępne zębacze, skrzydła łowcy, steki z jelenia, a nawet niestabilne owoce. Oczywistą informacją jest to, że bez jedzenia za długo nie przeżyjesz. Podstępne zębacze przy spożyciu mają wysoką szansę na wykonanie pośmiertnego zamachu na życie swojego zabójcy poprzez ugryzienie. Ciekawostka, czy wiecie, że coś takiego występuje też w rzeczywistości? Tym czymś są ości. Pośmiertna zemsta ryb. Następne są niestabilne owoce. Zjedzenie ich może mieć bardzo chaotyczny efekt. Czasem mogą cię otruć, czasem mogą wynieść cię w powietrze, a czasem po prostu nic. Jajek skorpionów nie da się zjeść na surowo, ale jeżeli wpakujesz je do pieca, stają się wtedy w pełni jadalne. Następne w kolejce są miecze. Dzięki nim będziesz w stanie odbijać ataki nieprzyjaznych istot, takich jak dla przykładu rifterzy i łowcy, a także rozjuszone jelenie. Ale po co robić miecze, skoro mamy kryształy endu? W tym modzie możemy wytworzyć wiele rodzajów narzędzi z każdego możliwego surowca. Nie muszę wam chyba więcej tłumaczyć, ponieważ nie mają żadnych specjalnych właściwości. Mimo tego, ile znajduje się tutaj surowców, jesteśmy w stanie wytworzyć tylko dwa rodzaje pancerza. Pancerz ze skałogrzyba oraz z tenebrum. Obie zbroje wyglądają badasowo i dosłownie mówią przeciwnikowi, żeby lepiej się do ciebie nie zbliżał. Mimo wszystko, najlepszym wyborem jest zbroja z tenebrum.
Ostatnie z przedmiotów są różności. Całkiem przydatne rzeczy, które mogą znacznie uprościć ci życie w krainach Midnightu. Mamy do dyspozycji różnego rodzaju bomby zarodnikowe, grzyby do rzucania oraz tarcze ze skałogrzyba. Bomby zarodnikowe wytwarzamy z jednej mrocznej perły oraz czterech pyłów grzybowych. Każda bomba ma swój oddzielny efekt, który wyrządza. Bomba z Deathshroom daje mocny efekt spowolnienia oraz efekt paraliżu, który nikt nie wie co robi. Bomba z bagnogrzyba daje efekt konfuzji, który obraca gracza w losowych kierunkach. Bomba z irytogrzyba daje efekt udręki, który działa podobnie jak trucizna. A bomba z ciemnogrzyba daje efekt mroku, który robi to samo co oślepienie, ale otoczenie z czasem staje się coraz ciemniejsze. Kolejną minisekcją jest roślinność. Ta sekcja jest dosyć mała, więc postaram się omówić ją dosyć szybko. Jeżeli wejdziesz w posadzone grzyby do rzucania, zaczniesz otrzymywać obrażenia, tak samo jakbyś wszedł dla przykładu w kaktus. Klikając na niego możesz zebrać jego kapelusz, który później możesz wykorzystać jako śmiercionośną broń. Po czasie grzyby oczywiście odrastają. Jeżeli zechcesz zebrać niestabilne owoce z krzaka, to cóż, życzę szczęścia. Suavis jest rośliną, która wymaga dosyć specyficznej metody uprawy, ponieważ żeby ją zebrać, należy po nich skakać. Oczywiście podczas zbierania ich mają szansę wydzielić chmurę, która da ci krótkotrwały efekt mdłości. Ten sam efekt można osiągnąć przy próbie spożycia suavisa. Jeżeli pod wpływem mdłości wejdziesz w liście wiolinowe, zostaniesz uleczony z efektu i dostaniesz darmowe osiągnięcie. Przedostatnią stacją na naszej ścieżce są moby, a pierwszym z nich jest Rifter. Rifterzy są często spotykanymi agresywnymi mobami pojawiającymi się w tym wymiarze. Podobno są w stanie używać riftów w Overworldzie oraz wciągać inne moby do swojego mrocznego wymiaru, ale po dłuższych obserwacjach nie zauważymy żadnej z tych rzeczy. Rifterzy są w stanie wykryć gracza z większej odległości od innych mobów, a po śmierci nic nie upuszczają. Warte uwagi też jest to, że mimo swojego wyglądu rifterzy nie są nieumarłymi. Są roślinami. Łowcy są fantomopodobnymi istotami, które naturalnie pojawiają się w wysokich terenach, samotnie albo w dwóch sztukach. Atakują one lecąc na swoją ofiarę i atakując ją żądłem na końcu ogona, które daje efekt udręki. Łowcy polują też na inne istoty, dla przykładu na nocne jelenie. Po zabiciu upuszczają od jednego do trzech skrzydeł łowcy, które można upiec i zjeść. Nikt nie wie, skąd się bierze trzecie skrzydło.
Skorpiony są potworami zamieszkującymi podziemne jaskinie. Są one dosyć małymi stworzeniami, które ze względu na swój mały hitbox bardzo ciężko jest trafić. Z czasem mogą one urosnąć do rozmiaru pająka jaskiniowego. Po śmierci upuszczają jajka skorpiona, a przy zabiciu płonącą bronią ich upieczony wariant. Nowy są lewitującymi istotami zrobionymi z czarno-czerwonej skały, które pojawiają się w jaskiniach. W walce stosują ataki wręcz oraz ostre pociski. Po zabiciu nie upuszczają nic, a w obecnych wersjach modyfikacji z nieznanych przyczyn się nie pojawiają. Kryształowe motyle pojawiają się ekskluzywnie w biomach kryształowych kolców. Są one dosyć małe oraz ciężkie do trafienia, a po śmierci nic nie upuszczają. Ciekawostka, motyle są jedynymi istotami w tym wymiarze, które nie chcą cię zabić. Skalki są szopopodobnymi stworzeniami występującymi głównie w zalesionych terenach. Gdy są oddalone od gracza, stają się częściowo niewidzialne, a po zaatakowaniu ich atakują gracza, co jest oczywiste. Można je oswoić oraz rozmnażać za pomocą grzybów, a po zabiciu nie upuszczają nic. Nocne jelenie pojawiają się w praktycznie każdym biomie, jednak wygląda na to, że częściej pojawiają się w terenach zalesionych. Spawnują się one w grupach od dwóch do trzech sztuk, a pośmiertnie upuszczają steki z jelenia. Można je karmić niestabilnymi owocami, ale nie należy ich trzymać przy nich za długo, bo mogą się wkurzyć jak twój stary, gdy wraca z roboty i może się zrobić nie za ciekawie. Po nakarmieniu ich można podobno je rozmnożyć, ale mi się to nie udało, ponieważ jak widać po nakarmieniu odleciały w siną dal. Podstępne zębacze są stworzeniami przypominającymi hybrydę zwykłej ryby oraz pijawki. Jeżeli gracz zbliży się do niego, zębacz może pozostać neutralny albo zaatakować. Spawnują się w podstępnych bagnach, a po śmierci upuszczają swój martwy wariant, który jak za życia, tak i po śmierci może posłać ciebie do grobu. Piranie jest obecnie nieużywanym mobem, który może być przywołany tylko za pomocą komend lub jajek spawnujących. Ze względu na swój wygląd pirania prawdopodobnie będzie się pojawiać w zbiornikach wodnych w podziemiach. Aktualnie nic nie upuszcza po zabiciu i nie atakuje gracza, ale może się to w przyszłości zmienić. Naszą ostatnią stacją są bloki. Midnight Mod dodaje wiele różnych bloków, które mogą się spodobać budowniczym. Dla przykładu aż dziewięć nowych rodzajów drewna, cegły ze skał grzyba, nocnego kamienia oraz kamienia okopowego oraz kryształy kwitnące i hmm, kryształy roksu. W tym wymiarze możemy znaleźć też ciecze takie jak miazma oraz mroczna woda i dzięki nim zrobić w pełni funkcjonalną koblarkę.
Albo kompletnie spierdolić jej budowę i zrobić kamień okopowy. To już wszystko, co mam dla was do zaprezentowania. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie coś po sobie. Pamiętajcie tylko o naszym drobnym zakładzie, szczegóły w przypiętym komentarzu. Od teraz nowe materiały będą się pojawiać co tydzień. Więc to byłoby na tyle. Nara.